Dolnośląska policja naprawia broń. W co drugim Walterze P99, tym samym, którego w czterech filmach używał James Bond, trzeba wymienić zaślepki iglicy. I o tym Sylwia Gazda.
How did you die?
Najlepsze samochody, piękne kobiety, niezwykłe umiejętności.
Your contact? Not well. You needn't worry. The second is...
Nieśmiertelny James Bond od lat rozpala wyobraźnię, podobnie jak jego niezawodna broń.
Yes. Considerably.
Pistolet Walther P99 Jamesa Bonda nie zawiódł nigdy. Niestety zawiódł polską policję. Bronią, jakiej używał agent 007, zranił się w grudniu jeden ze słuchaczy Centrum Szkolenia Policji w Legionowie. Od pistoletu odskoczyła zaślepka i raniła go w oko. Komenda Główna zleciła więc kontrolę wszystkich tego typu pistoletów.
Te kontrole pokazały, że jeden z elementów, właśnie zaślepka iglicy, ma w wielu egzemplarzach takie mikrozarysowania, mikropęknięcia.
Z 69 tysięcy egzemplarzy aż 12 tysięcy posiada wady. Tylko na Dolnym Śląsku trzeba naprawić prawie 2,5 tysiąca pistoletów. Na razie naprawiono 380.
Producent tutaj w swoim oświadczeniu stwierdził, że nie jest to w żaden sposób rzecz, która by zagrażała bezpieczeństwu.
Policjant musi mieć stuprocentowe zaufanie do broni, mówi Tadeusz Dubicki, trener Krav Magi, były żołnierz jednostek specjalnych.
W sytuacjach, kiedy rzeczywiście istnieje zagrożenie czyjegoś życia lub ich własnego, no takie zaufanie do sprzętu podważone przez 12 tysięcy sztuk no może być dość ciężkie i trudne.
Nie jest tajemnicą, że policjanci za Waltherem P99 nie przepadają, nie tylko dlatego, że stwierdzono w nim wady. Chodzi też o tak zwany antystresowy spust.
Powoduje, że jednak czas reakcji w przypadku prawdziwego zagrożenia jest dużo dłuższy niż w przypadku pistoletów innego rodzaju.
Policjanci wolą znacznie starsze Glocki. Walther P99 to broń dobra, ale trudna. Żeby się do niej przyzwyczaić, trzeba ćwiczyć.
Policjanci bardzo często zrywają strzał, nie, po prostu nie wytrzymują tej długiej drogi spustu.
Niestety policjanci strzelają zaledwie raz na 2 miesiące. Powinni co najmniej raz w miesiącu, ale nie ma za bardzo gdzie i za co. Polscy policjanci na towarzystwo pięknych kobiet pewnie nie mogą narzekać, jeżdżą też coraz lepszymi samochodami. By mogli być jednak tak samo niezawodni i nieśmiertelni jak Bond, muszą być przede wszystkim dobrze wyposażeni i wyszkoleni. Wrocław, Sylwia Gazda.